Dobra, widzowie, jeżeli ktoś jeszcze nie wie, mam paczkę od Twitcha, która waży 5 kg, czat już zgadywał, co w niej będzie. No i teraz otwieramy. Przekonamy się, czy ktoś miał rację. Jesteście gotowi? Patrzcie, jest napisane partner, żebyście wiedzieli, kto jest partnerem. Dobra, coś, co najbardziej przyciąga mój wzrok. Ale butla, tęczowa taka. Fajna. Fioletowo, niebieska, trochę żółtego na korku. Metalowa. 10 na 10 za butelka. Ktoś mówił, że będzie logo i mam tu coś takiego. Teraz osoby, które zgadły, że to jest logo, gratuluję. Wygraliście uznanie streamera. A nie wiem, co to logo robi. Ma tutaj wejście USB, mini USB i nie ma nic innego na tym. Połóż na tym telefon. Nie mogę, bo telefon mi nagrywa. <laughs> Wiecie co, widzowie? Mam nadzieję, że jest tu gdzieś instrukcja do tego. Przechodzimy dalej na razie. Dobra, mam skiety. Zobaczcie. Ale flex będzie. O ja. Giveaway dla widzów? <laughs> Wrzucę je na leginsy, jak będę chodził na siłkę, żeby wszyscy widzieli. Fajne są takie grube i kolor mi się mega podoba. Tutaj są skarpetki z logiem Twitcha, sercami i ogromnym ptakiem weryfikacyjnym. Także na pewno będą noszone. Będę mógł się flexować ogromnym ptakiem nawet poza czatem twitchowym. Także na plus. Tu jest podobnie, tylko że są fioletowe. Jest taki mini ptak, logo Twitcha i to tyle. Nie ma serduszek na tym. Tu mamy pinki. Pinka Twitch Partner, taka <laughs> ostentacyjna. PogChamp, serce, wielki ptak i logo Twitcha. Fajne, wydają się takiej wysokiej jakości, aczkolwiek ja wpinek raczej nie używam. Nie wiem, kto wie, może zacznę. Teraz mamy tu dużego boksa. To jest najcięższa rzecz w środku, ale najpierw chyba otworzymy to. Słuchajcie, nie mam tyle miejsca, więc muszę to pudełko zabrać. A jest tak szczelnie zapakowane, że nie wiem, co to jest. Basenik? <laughs> Taki milusi z futrem. Lecimy do śpiulkolotu, widzowie. Ej, pokczampowski jest ten kot. No trochę mały, to raczej taki koc do okrywania siebie, taka peleryna ciepła. A nie na łóżko, tak bym powiedział. Została nam ostatnia rzecz, najcięższa. Co to będzie, widzowie? Co jest w środku? Nadal nie wiem, co to jest. To takie plastikowe. Wydaje mi się, że to jest taka rzecz do zawieszania przyborów biurowych, którą się zawiesza na ścianie, ale nie wiem. Tajna koperta! <laughs> Czyżby hajsik był w środku? <laughs> To są żetony. To jest chyba jakaś gra. Jest Twitch i L. Znaczek Twitcha i L.
Faktycznie Connect 4, ale ja nie znam tego. I Twitch chciał mi przypomnieć, że jestem singlem i nie będę miał z kim grać, tak? Dzięki, Twitch. <laughs> Bardzo miło z waszej strony. <laughs> Ale wydaje mi się, że to jest dosyć wysokiej jakości, więc fajne. Może na jakiejś imprezie zagram czy coś. Nie wiem. Będzie do ekspozycji. Co wam się najbardziej, widzowie, podoba z tego zestawu? Będzie na YouTube'a odcineczek z tego. To by było na tyle, widzowie. Dziękuję bardzo za oglądanie. Jeżeli film wam się spodobał, to wiecie, co robić. I pamiętajcie o tym, że streamuję też na Twitchu codziennie, jeżeli to nie jest <laughs> obvious po tym filmie.